Arsenal zwariował, a Lukaku bliżej swojego domu. Witam serdecznie na kanale Piłkarzyki. Latko, słuchajcie, latko, dzieje się. Bo tak naprawdę w okno wchodzimy dopiero teraz. Ta karuzela coraz poważniej nam się rozkręca, co widać po ruchach niektórych klubów z północnego Londynu. O tym i o innych transferach porozmawiamy sobie w dzisiejszym odcinku CT. Zanim jednak zaczniemy, ja życzę Wam wspaniałego dnia, przypominając o wszystkich linkach w opisie, bo tam czekają na Was chociażby oferta od Fortuny. Są jeszcze inne sporty, można pobawić się w typera na innych gruntach, a piłka nożna za niedługo już wraca, bo nim się obrócimy, to będzie sezon startował. Muszę Wam przyznać, że siadając do wszelakich lektur, które związane są z dzisiejszym materiałem, miałem niemały ból głowy. Albowiem tych informacji jest tak dużo, ale to tak dużo, że można spokojnie nagrać, ja nie wiem, z godzinny podcast. Moglibyśmy sobie tutaj z Krzywym usiąść i podebatować o samych transferach łączonych z naszymi klubami przez godzinę. A tak naprawdę jeszcze jest cała reszta, więc ten materiał selektywnie potraktuje te informacje transferowe, które ja przeglądałem na przestrzeni ostatnich dni. Więc jeżeli jakiegoś transferu tutaj nie znajdziecie, to najprawdopodobniej pojawi on się w kolejnych odcinkach CT. Już z nieco większą dozą spokoju będę mógł wtedy o tych transferach porozmawiać, bo nie ukrywam, że jakbym miał dzisiaj wszystkie zmieścić, to ho, ho, oj, siedzielibyście długo. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Na początek informacje, o których mówiliśmy wcześniej, o których wspominaliśmy, ale one nie wymagają jakiegoś szerszego omówienia, a jedynie szybkiej adnotacji. Eddie Nketiah podpisał pięcioletni kontrakt z Arsenalem, na mocy którego będzie zarabiał okolice 100 tysięcy funtów. Jak ja się do tego odnoszę? Jak ja na to? Jak na lato, słuchajcie. Tak naprawdę od pewnego czasu mam ambiwalentne podejście do tej kwestii, to znaczy cieszę się z jednej strony, że Eddie zostaje, bo wiadomo, jest to osoba, z którą człowiek się w jakiś sposób sentymentalnie związał, ale z drugiej strony ten związek nie jest aż tak silny jak w przypadku innych piłkarzy, więc aż tak żal by nie było się z nim pożegnać. Z drugiej strony końcówka sezonu była bardzo obiecująca i pokazała, że na Ediego jednak można raz na jakiś czas liczyć. Pamiętajmy jednak, że jedna jaskółka wiosny nie czyni. Teraz oczywiście słowo się rzekło, długoterminowy kontrakt, 14, naprawdę ciężki numer na plecach, no i nic tylko czekać na poważną weryfikację Ediego, bo po to przecież ten kontrakt podpisywał. Co to oznacza dla dalszych planów Arsenalu? O tym powiemy sobie za chwileczkę, jak przejdziemy do transferu potwierdzonego. Ja jeszcze muszę oczywiście powiedzieć, że Sąsiedzi podpisali piłkarza. Oficjalnie potwierdziło się to, co wiedzieliśmy już od dłuższego czasu, albo w zasadzie to, czego się spodziewaliśmy. Yves Bissouma nowym piłkarzem Spurs, również wieloletnia umowa i tak jak mówiłem we wcześniejszych CT, dla mnie to jest bardzo dobry ruch ze strony Spurs. Można spodziewać się małego clear-outu w to lato. Wiadomo, że Antonio Conte chce przeczyścić trochę szatnię, chce sprowadzić swoich ludzi, no i jednym z takich ludzi okazał się być Yves Bissouma. Na ten moment, na papierze, strzał w dziesiątkę, zobaczymy, jak wyjdzie w praktyce. Aha, no i jeszcze mówiłem też przy okazji poprzednich CT, bodajże dwukrotnie o Nayefie Aguerdzie, więc wybaczcie, dzisiaj nie będę o nim długo mówił. Jest osobny odcinek, gdzie nieco szerzej opisuję sylwetkę Aguerda, nowego obrońcy West Hamu. Jeżeli kogoś to interesuje, to zamieszczę link do tego materiału w opisie. No i na koniec informacji takich krótkich, jeszcze ta dotycząca Viniciusa. Vinicius w tej chwili się urlopuje, ale w lipcu możemy spodziewać się podpisu pod nowym kontraktem, więc kibice Realu raczej możecie być spokojni. Zanim przejdziemy do transferu, który gruchnął jak grom z jasnego nieba, powiemy o Sadio Mane. Już w zasadzie wszystko jest dopięte. Prezentacja zawodnika ma odbyć się w środę, tak przynajmniej podaje Kicker. Liverpool na bazie tej transakcji ma otrzymać 32 miliony euro. Bazowo, bo oczywiście obok tego powinniśmy zwrócić uwagę na pozostałe pieniądze, które zostaną ekipie The Reds przekazane. Finalnie ten pakiet za Sadio Mane ma wynieść nieco ponad 40 milionów euro. Spodziewaliśmy się wszyscy takiego ruchu. W zasadzie sam Sadio Mane zasygnalizował to tuż przed finałem Ligi Mistrzów, kiedy udzielał wywiadu na boiskach w Kirkby i tam ta sugestia, którą nas wszystkich obdarował, była w zasadzie jednoznaczna. Później jeszcze wsparta wypowiedziami po finale Ligi Mistrzów, kiedy mówił, że zrobi to, czego chce lud Senegalu, a lud Senegalu domagał się, żeby przeniósł się do innego klubu. No i tak też Sadio Mane uczynił. Wielu angielskich ekspertów nie do końca potrafi zrozumieć ten ruch transferowy, patrząc zwłaszcza w ich mniemaniu z interesu piłkarskiego Sadio Mane i z punktu widzenia takiej piłkarskiej ambicji, która wedle ich zdania nakazywałaby pozostanie Senegalczykowi w czerwonej części Merseyside. Z drugiej strony wiemy, jak wyglądały kulisy tej sagi transferowej Sadio Mane. Nie chcę mówić, że Liverpool nie był w pełni zdeterminowany, żeby pozostawić Sadio Mane na Anfield, chociaż z drugiej strony nie minę się z prawdą, jeżeli na takie stwierdzenie postawię. To też pokazuje, że Liverpool już gdzieś rozgląda się za alternatywami, za młodszymi piłkarzami, którzy są w stanie bardziej wkomponować się do tego projektu, który obecnie próbuje na nowo tworzyć Jurgen Klopp z nowymi komponentami, co pokazuje chociażby transfer Darwina Nuneza. Poza tym jeszcze kwestia płacowa, o której mówiliśmy wielokrotnie na kanale Piłkarzyki.
Stało się, słuchajcie, Sadio Mane, przyzwyczajajmy się do tego. Sane do Mane, Mane do Sane, będzie się działo. No i dobra, słuchajcie, Fabio Vieira. Nasłuchałem się, oj, nasłuchałem się portugalskiego komentarza na przestrzeni ostatnich kilku dni. Nie ukrywam, że były one bardzo aktywne i bardzo obfite w różnego rodzaju lektury, w różnego rodzaju oglądanie materiałów wideo i tak dalej, i tak dalej. Dlatego ten portugalski to mi jeszcze do teraz dźwięczy gdzieś tam z tyłu głowy. W każdym razie niesamowite jest to, że Arsenal zdołał to wszystko tak dobrze zakamuflować. Słuchajcie, to się bardzo rzadko zdarza, żeby w obecnym świecie tak przykryć takim całunem tajemnicy sagę transferową. Ja wiem, że tutaj rolę nadrzędną odegrała determinacja samego Fabio. Że Fabio Vieira jak tylko usłyszał, że jest okazja przenieść się do Arsenalu, no to automatycznie wskoczył na ten statek i nie pozostawił wielkiego wyboru FC Porto. Ale i tak, no musiał ktoś w Portugalii o tym usłyszeć. Przecież do kogoś ta informacja musiała przeniknąć o tym, że takie zainteresowanie jest na horyzoncie w normalnych piłkarskich okolicznościach. To, że to nie przeniknęło do angielskiej prasy, jest rzeczą dla mnie kompletnie niezrozumiałą. Z drugiej strony, oczywiście na moment nagrywania tego materiału oficjalki ze strony Arsenalu jeszcze nie ma, ale tak jak w przypadku transferu Darwina Nuneza, jak widać jest to portugalska praktyka, sam klub wypuszczający piłkarza na szersze wody już upublicznił taki komunikat, w którym podaje, że dogadał się ze stroną przeciwną, ze swoim adwersarzem, w tym przypadku Arsenalem. 40 milionów euro na stole. To jest informacja bardzo istotna, albowiem jak podawali liczni dziennikarze, kwota odstępnego obowiązująca Fabio Vieira wynosiła 50 milionów euro, więc udało się tu jeszcze negocjować tę cenę w sposób udany, zejść z tej bazowej, która normalnie musiałaby być Porto zaproponowana, jeżeli Arsenal miałby powoływać się na kwotę odstępnego. Więc tu szapoba. Też pojawiają się głosy w Portugalii, które mówią, że takiego ruchu nie rozumieją. Fabio Vieira, piłkarz młody, rocznik 2000, mający niesamowite perspektywy przed sobą. No i zdaniem wielu powinno Porto wypuścić go za znacznie większe pieniądze. Aha, jeszcze jedna ważna rzecz techniczna, albowiem nasłuchałem się tak dużo tego komentarza i dlatego ten Vieira mi tak cały czas z tyłu głowy pozostaje. Nie obrażę się i myślę, że większość z was również nie powinna tego czynić, jeżeli ktoś będzie do niego zwracał się Fabio Vieira, <laughs> kierując się sentymentem, który na pewno w każdym kibicu Arsenalu drzemie z uwagi na fenomenalnego Patryka, który Zaszczycał swoją obecnością Highbury lata temu. Ja też miałem to szczęście, że udało mi się Patryka w akcji zobaczyć, więc sentyment spoglądając na Fabio będzie tym większy. Ale żeby jakoś rozróżnić jednego i drugiego, będę stosował tę prostszą, chyba bardziej portugalską wersję. Kim w ogóle Fabio Vieira jest? W skrócie, kreatywnym komponentem ataków Porto w ostatnim czasie. Można oczywiście zajarać się różnego rodzaju kompilacjami, ale żeby być tak w 100% rozsądnym, trzeba wgłębić się też w nieco szerszą narrację. Może być tak, że Fabio Vieira w niektórych spotkaniach Premier League będzie się gubił. To jest jednak przeskok pomiędzy ligą portugalską a ligą angielską. Z drugiej strony, patrząc na parametry czysto piłkarskie, na swobodę, z jaką Fabio porusza się z piłką przy nodze i patrząc na to, że wydaje się być piłkarzem nadzwyczaj dojrzałym, patrząc na jego wiek, na jego piłkarską metrykę, można być względnie spokojnym. Inna sprawa, będąc kibicem Arsenalu oczywiście, albo w ogóle obserwatorem angielskiej piłki. Inna sprawa jest taka, czy dla Fabio w tym momencie jest miejsce w układance Mikela Artety. Pojawił się super artykuł na The Athletic, w którym analizowana jest możliwa rola Vieiry w drużynie i to, jakim był punktem na mapie letnich planów transferowych. On nie był tym punktem jaskrawym, to znaczy to nie był piłkarz, o którego Arsenal miał się w tym letnim oknie transferowym zabijać, ale kiedy pojawiła się opcja ściągnięcia do siebie młodego Portugalczyka, to też jest bardzo symboliczne, bo jeszcze kilka lat temu to by było nie do pomyślenia. Arsenal miałby po prostu swoich piłkarzy na radarze i tych, których chciałby do zespołu ściągnąć, albo by ściągnął, albo by poległ, przegrywając rywalizację z innymi głodnymi klubami, które również miałyby zakusy na danego piłkarza. Tutaj ściąga się, wydaje się na ten moment, piłkarza nadprogramowo, który może być powodem do bólów głowy Mikela Artety. No bo tak, Fabio Vieira to jest piłkarz, który może grać na dziesiątce, bardzo dobrze zresztą tam się odnajdywał, może grać na ósemce, tutaj również sobie radził. Automatycznie jak sprawić, żeby ten komponent pasował do 4-2-3-1 z Martinem Odegaardem w roli głównej na pozycji dziesiątki? No nie da się za bardzo tego zrobić. Nawet jeżeli weźmiesz pod uwagę możliwość Fabio Vieiry jako skrzydłowego, to i tak jest trochę zabijanie potencjału tego piłkarza, więc podejrzewam, że taktycznie Mikel Arteta będzie musiał się dostosować do obecności jednego i drugiego piłkarza, jeżeli będzie chciał grać nimi regularnie w pierwszym składzie. To też jest pytanie. Na pierwsze tygodnie gry Fabio w Arsenalu będziemy musieli spoglądać z podwójnie wytężoną uwagą, czy w ogóle on będzie dostawał te, dajmy na to 80-90% możliwych minut, czy raczej będzie opcją rezerwową, która będzie doskakiwać do jedenastki Arsenalu. No jest tutaj mnóstwo znaków zapytania, ale ja przy tej okazji muszę powiedzieć, że planuję Nagrać osobny materiał o Arsenalu pod kątem taktycznym. Tego, jak ja widzę możliwości, które będzie mógł przedsięwziąć Mikel Arteta w sezonie 2022-2023, jeżeli oczywiście wszystkie jego cele transferowe zostaną do klubu ściągnięte. Za czas jakiś taki materiał się pojawi i tam nieco więcej wynurzeń taktycznych na temat Fabio Vieiry. Tak czy inaczej, jeżeli ma się możliwość otrzymania miniaturki, na ten moment jeszcze miniaturki, Bernardo Silvy, no to trzeba brać, słuchajcie. No ten piłkarz jest tak przyjemny w oglądzie, tak ładnie się prezentuje na boisku, tak dużą grację ma w tym poruszaniu się. Jednocześnie jest piłkarzem lewonożnym, co też jest towarem deficytowym na rynku, no, że tutaj nie wypada po prostu nie połasić się na takiego piłkarza i za to bije w tym momencie Arsenalowi brawo. I przy tej okazji jeszcze muszę zaznaczyć, że będziemy rozmawiać o innych opcjach transferowych, w tym i w kolejnych CT. Kolejnym piłkarzem na naszym transferowym radarze w dzisiejszym CT jest Julio Enciso, nowy piłkarz Brighton. Mają jakąś słabość na południu, na wybrzeżu do piłkarzy z Ameryk, bo tutaj warto wspomnieć sagę transferową z Caicedo. Tam Brighton było bardzo aktywne i okazało się być zwycięskie. Warto wspomnieć również przebijające się postaci w składzie Brighton, takie jak Jeremy albo Jeremy Sarmiento. No i teraz przy okazji Julio Enciso trzeba powiedzieć, że Graham Potter dostaje kolejną perłę. Rocznik 2004, piłkarz, który już w wieku 17 lat ocierał się poważnie o paragwajską piłkę seniorską, mający naprawdę spore predyspozycje do tego, żeby zaistnieć na rynku angielskim. Pytanie zasadnicze na teraz, czy ktoś, kogo ściągało się za 12 milionów euro, jest odpowiednim kandydatem do wysłania na wypożyczenie? <laughs> Być może nie, aczkolwiek nie zdziwiłbym się, gdyby taki scenariusz został przyjęty jako słuszny w Brighton, dlatego że były już przypadki piłkarzy, którym również wróżono wielką przyszłość, a różnie to wychodziło. Nawet ci piłkarze lądowali na wypożyczeniach. Mowa tutaj chociażby o Persim Tale, bo Percy Tau był taką osobą, która wydawała mi się naprawdę być sporym nazwiskiem, a jak się skończyło, wszyscy wiemy, wylotem z zespołu Brighton. Czy Enciso czeka podobna droga? Nie ma w ogóle żadnej reguły. Warto jednak przyglądać się temu, jak w lecie rozgrywane będzie jego nazwisko. Czy jeszcze pokieruje się w jakieś inne strony ofensywny piłkarz przed rozpoczęciem sezonu 2022-2023? Jest pokusa, żeby jednak go w drużynie pozostawić, zwłaszcza że wiemy, jaką bolączką bywają piłkarze ofensywni w drużynie Grahama Pottera. W Niemczech również bardzo interesujący deal. Xaver Schlager trafia do Lipska. Podobno. Ten transfer nie ma nic wspólnego z Konradem Laimerem, bo wiemy, że Laimerem zainteresowana jest No, śmietanka europejska, może tak powiedzmy, chociaż ona jest bardziej skonkretyzowana, ale o tym może w kolejnych odcinkach CT, bo Laimer jest na radarach, więc na pewno będziemy do tego transferu albo do tej sagi transferowej jeszcze wracać. Bardziej wiąże się szlager z niedoskonałościami Adamsa czy też Hajdary, dlatego ściąga się go do Lipska. Kwota, jaką Lipsk płaci Wolfsburgowi, jest dwukrotnie, ponad dwukrotnie niższa niż wartość rynkowa samego piłkarza. Schlager jest piłkarzem rozpoznawalnym i w stosunkowo młodym wieku, stąd to wszystko się bierze. Jest też osobą, którą my możemy kojarzyć z występów w reprezentacji Austrii, więc również na tym podwórku międzynarodowym pewną renomę już zyskał. Jest to także pewna deklaracja ze strony Lipska. Chcą odpowiednio wcześnie środek pola wzmocnić piłkarzem, na którym można polegać, może nie niesamowitym wirtuozem, ale kimś w stylu iście niemieckim, łatającym potrzeby takiego klubu jak Lipsk. Kolejny ruch, o którym musimy sobie powiedzieć, dotyczy Liverpoolu. Calvin Ramsey, nowym piłkarzem ekipy Jurgena Kloppa. Prawy obrońca, który, jak sam podkreślał w ostatnich wypowiedziach, lubi atakować, lubi dorzucać piłkę na nos swoim kolegom. Lubi również strzelać zarówno z nogi prawej, jak i z nogi lewej. Profil, charakterystyka idealnie pasująca do ekipy The Reds. Oczywiście bądźmy świadomi tego, że Calvin Ramsey jako piłkarz bardzo młody, rocznik 2003, jest ściągany głównie z myślą o takim dość ograniczonym rozwoju pod kątem gry w podstawowej jedenastce. To będzie piłkarz, który ma za czas jakiś stać się kimś. Obecnie nie ma szans, absolutnie żadnych szans na wygryzienie Trenta Alexandra-Arnolda, ale jest od kogo się uczyć. Jeżeli chodzi o autorytety, no to ma jeden dość klasyczny, Andy'ego Robertsona w szatni Liverpoolu. Calvin Ramsey wskazał już zresztą na niego w wypowiedzi dla klubowych mediów. Jest to ciekawy transfer, bo Liverpool penetruje nie tylko te duże rynki, ale jak widać nieco mniejsze. Niecodziennie zdarza się sytuacja, że jeden z najlepszych zespołów w Europie, w zasadzie na pewno znajdujący się w piątce najlepszych europejskich zespołów, sięga po piłkarza Aberdeen o wartości rynkowej tak małej. Z drugiej strony, kto jak nie Liverpool ma wyławiać takie perły, kto jak nie Liverpool ma je szlifować. Wydaje się to być para skazana na sukces, jeżeli tylko sam zawodnik będzie mentalnie przygotowany do tej przygody na Anfield. No i teraz transfery bliskie realizacji. Słuchajcie, Romelu Lukaku odchodzi z Chelsea, wraca do domu, kieruje się do słonecznego, pięknego Mediolanu, chociaż teraz patrząc za okno praktycznie każde miejsce w Europie wydaje się być piękne i słoneczne. Nie o tym jest jednak mowa, musimy zająć się konkretami. Podobno sama umowa wypożyczenia, podkreślę to jeszcze raz, wypożyczenia na ten moment ma opiewać na okolice 10 milionów euro.
Wypożyczenie za 10 milionów euro. Dobrze słyszycie? Oczywiście, to jest element szerszego pola negocjacyjnego. W Sky Sports to już w ogóle skreślili Romelu Lukaku. Powiedzieli, że on nie ma żadnej przyszłości w Chelsea. Jest w tym pewnie ziarno prawdy. To jest też być może cytat wyrwany z kontekstu. Niemniej jednak, zupełnie trzeźwo patrząc na sagę transferową z Romelu Lukaku, którą sam Big Rom otworzył swoim pamiętnym wywiadem z przełomu roku 2021 i 2022, nie wydaje się być prawdopodobne, żeby rzeczywiście myślał o budowie poważnej piłkarskiej przyszłości na Stamford Bridge Romelu Lukaku. Sporo mostów po drodze, wydaje się, spalił. Sporo też zaczął odbudowywać pod koniec sezonu, żeby teraz znowu tym dolewaniem oliwy do ognia zamącić w głowie wszystkim związanym z Chelsea. A wiecie, jak w tej chwili sytuacja wygląda? Jest, nie chcę powiedzieć, że chaos, ale może ujmijmy to dyplomatycznie, organizacyjny, kontrolowany chaos. Mianowicie, na wylocie jest Marina, na wylocie jest Bruce Buck. Todd Boehly sprząta stare zabawki Romana Abramowicza, wynosi je elegancko w pudełku poza drzwi. No i zaczyna się jego, w zasadzie nie tyle jego, co jego konsorcjum, czas na Stamford Bridge. Teraz oni będą rozdawać karty. I pytanie, czy w tych układankach, które razem z Thomasem Tuchelem będą w najbliższym czasie sporządzać, jest jeszcze miejsce dla Romelu Lukaku. Jeżeli ta sprawa zabrnęła tak daleko, jeżeli Inter jest rzeczywiście tak bliski ściągnięcia z powrotem Romelu Lukaku, jak wydaje się na ten moment, patrząc na wszystkie donosy prasowe, to ja osobiście nie wierzę w to, że Romelu Lukaku jeszcze do Chelsea wróci i okaże się być piłkarzem spełnionym w londyńskim klubie. Wydaje się, że to wszystko teraz nam jasno daje do zrozumienia, że Romelu, wracając do Mediolanu, wraca z zamiarem pozostania. Co ciekawe, Chelsea ma oszczędzić na jego pensji, bo to Inter ma płacić całą, albo inaczej, większość, jak nie całą pensję piłkarza. No i ja jestem bardzo ciekaw tego, jak do tego wszystkiego odnosicie się wy, obserwatorzy tego, co dzieje się w świecie piłki, a zwłaszcza jak do tego odnoszą się kibice Chelsea. Dajcie znać poniżej. Naprawdę jest to rzecz niesamowicie frapująca, patrząc na ten huczny powrót Romelu Lukaku z poprzedniego okna transferowego, może nie z poprzedniego, z poprzedniego letniego okna transferowego, ale jak widzicie, tak to w świecie piłki bywa. Oczywiście na ten moment mówimy jeszcze o transferze bliskim realizacji, ale niewykluczone, że to się stanie lada moment, stanie lada chwila. Inne transfery, o których ja chciałem jeszcze dzisiaj powiedzieć, to m.in. deale dotyczące piłkarzy, no też całkiem poważnego formatu. Gabriel Jesus, Lisandro Martinez, o tym pierwszym w zasadzie bardziej powiemy, albowiem oferta opiewająca na okolice 30 milionów funtów została odrzucona przez Manchester City, ale oczywiście Arsenal nie poprzestanie na takich pieniądzach, będzie szedł dalej w las, najprawdopodobniej dogrywając jeszcze jakieś kolejne klauzule do tych propozycji, które zostaną złożone na stole w Manchesterze. Jeżeli chodzi o zdeterminowanie Arsenalu, no, można określić je jako naprawdę bardzo wysokie na ten moment. Wydaje się, że Gabriel Jesus jest już jedną nogą w Arsenalu. Tym bardziej dziwne, patrząc na dotychczasowe różne niesnaski związane z oknami transferowymi, może z pominięciem tego poprzedniego letniego okna transferowego, jest to, że rzeczywiście blisko wydaje się być również Lisandro Martinez przenosin na Emirates Stadium. O tych transferach dwóch na pewno będę mówił w kolejnych CT, bo dzisiaj już po prostu miejsca nie mamy na to, żeby jakoś konkretniej o nich powiedzieć, ale trzeba zasygnalizować, że Arsenal trzyma rękę na pulsie i powinni to czynić również kibice angielskiej piłki, a zwłaszcza tego zespołu. No i jeszcze z transferów bliskich realizacji został nam Marc Cucurella. Ja teoretycznie nie powinienem go tutaj wsadzać, bo to jest taka plotka slash transfer bliski realizacji, ale pojawiły się na horyzoncie, majaczą w zasadzie, pierwsze potencjalne kwoty rzędu 40-50 milionów funtów, więc wydaje się, że grubo ponad 50 milionów euro będzie musiał zapłacić Manchester City, żeby ściągnąć do siebie Marca Cucurellę. No dla Brighton to jest oszałamiająco korzystny deal, jeżeli rzeczywiście do niego dojdzie. Ale patrząc na ruchy The Citizens i patrząc na ewidentną potrzebę, która się pojawia, wydaje się nieuniknione, że lewego obrońcę w Manchesterze City, nowego lewego obrońcę, zobaczymy. I bardzo prawdopodobne, że dojdzie do tego <laughs> przed rozprawą Benjamina Mendiego. <laughs> To jest niesamowita sytuacja też, ale ona jest cierniem u boku Pepa Guardioli i wszystkich tych, którzy planują ruchy transferowe w zespole The Citizens. Jeżeli chodzi o profil piłkarski, wydaje się, że Marc Cucurella jest rzeczywiście opcją korzystną. Pytanie, jak szybko ta sprawa będzie się rozwijać? Podejrzewam, że po powrocie z okresu urlopowego zostanie ona zrealizowana od tak, bo wydaje się, że rzeczywiście City są mocno zdeterminowani. I na koniec tylko szybki przegląd ploteczek. Raheem Sterling do Chelsea, podobno Tuchel fanem, 60 milionów euro, w zasadzie funtów, przepraszam, leży na stole. Bardzo interesujący deal, ale o tym również w kolejnych odcinkach na kanale Piłkarzyki. Rafinha i Barca to jest również niekończąca się historia, bo cały czas w tle pozostają inni gracze pokroju Arsenalu, chociażby Renato Sanches i PSG, tak samo jak Christophe Galtier i PSG. To są wątki do kolejnych CT I będziemy na pewno o nich mówić przy okazji następnych materiałów, ale tak jak już mówiłem wielokrotnie w tym odcinku, no on jest naprawdę i tak już mocno wypchany, więc pozwólcie, że pozostawimy omawianie tych kwestii na kolejne materiały. Serdecznie dziękuję, życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się tam w tym upale. Cześć!